Teraz nadszedł czas, aby przyjrzeć się bliżej judaizmowi. Po szwedzku nazywa się to Judendom. Na obrazku widzimy menorę, świecznik o 7 ramionach, który jest używany podczas Hanuki. Podczas tego święta zapala się jedną świecę na każdy kolejny dzień. W centrum obrazka widać tekst religijny, o którym porozmawiamy później, a po prawej stronie widzimy gwiazdę Dawida, symbol judaizmu. Ale zanim przejdziemy do samej religii, musimy poruszyć niezwykle ważne pojęcie, mianowicie monoteizm. Po szwedzku nazywa się to monoteizm. Monoteizm oznacza wiarę w jednego Boga. Judaizm wierzy tylko w jednego Boga, w przeciwieństwie na przykład do hinduizmu lub starożytnych religii greckich, gdzie istnieje wielu bogów. Judaizm jest więc religią monoteistyczną, co oznacza, że wierzą tylko w jednego Boga. Jest to coś bardzo ważnego do zapamiętania podczas pisania egzaminów lub studiowania tego tematu. Musimy zacząć od historii. Bóg objawia się człowiekowi o imieniu Abraham i mówi do niego: ty i twoje dzieci staniecie się wybranym ludem Bożym. Tym samym Abraham staje się praojcem całego judaizmu. Na obrazku widzimy scenę, w której Abraham jest gotów poświęcić swojego syna, aby pokazać swoją silną wiarę. Jest gotów oddać to, co ma najcenniejsze, aby podążać za wolą Boga. Jednak w ostatniej chwili interweniuje Archanioł Gabriel, aby powstrzymać Abrahama przed wykonaniem ofiary. Mimo to Abraham udowodnił swoją głęboką wiarę i gotowość do poświęcenia tego, co w jego życiu najcenniejsze. Ta opowieść o Abrahamie jest ważna w trzech religiach: judaizmie, chrześcijaństwie i islamie. Religie te mają swoje korzenie w Abrahamie i dlatego nazywane są religiami abrahamowymi. Oznacza to, że opowieść o Abrahamie występuje we wszystkich tych religiach, a one zgadzają się co do tego, że Abraham był osobą, która miała bliski kontakt z Bogiem. Bóg mówi do Abrahama, że ma spakować swoje rzeczy i udać się do ziemi Kanaan, która jest ziemią obiecaną. Ten obszar to dzisiejsze terytorium Izraela i Palestyny. Bóg obiecuje chronić Żydów, a w zamian za to Żydzi mają szerzyć Boże przesłanie. To właśnie ta umowa, czyli przymierze, łączy Żydów z Bogiem. Teraz porozmawiamy o prawdziwym założycielu judaizmu, mianowicie o Mojżeszu. Izraelici opuścili ziemię Kanaan, ziemię obiecaną, dzisiejsze tereny Izraela i Palestyny, ponieważ panował tam nieurodzaj. Osiedlili się zamiast tego w Egipcie, ale tam zostali zniewoleni jako kara za to, że przestali wierzyć w Boga. W tej sytuacji Bóg objawił się Mojżeszowi i powierzył mu zadanie poprowadzenia ludu z powrotem do ziemi Kanaan, do wolności. Mojżesz spotyka się z faraonem, który odmawia uwolnienia Izraelitów z niewoli. Wtedy Mojżesz prosi Boga, aby zesłał plagi na faraona i Egipt. Bóg posyła plagi, takie jak deszcz krwi, żaby, wszy, muchy, zaraza, wrzody, grad, szarańcza, ciemność, a na końcu śmierć pierworodnych w Egipcie.
Aby się ochronić, Izraelici zabijają baranka i smarują jego krwią odrzwia swoich domów, co oznacza, że ich domy zostaną oszczędzone przed tą ostatnią plagą, podczas gdy egipscy pierworodni umierają. Te plagi stają się w końcu zbyt trudne do zniesienia dla faraona, więc nakazuje Mojżeszowi wyprowadzić Izraelitów z Egiptu. Jednak kiedy rozpoczynają swoją wędrówkę, faraon zmienia zdanie i rusza za nimi ze swoją armią. Bóg interweniuje, rozdzielając Morze Czerwone, aby Izraelici mogli bezpiecznie przez nie przejść. Kiedy armia faraona próbuje ich ścigać, Bóg przywraca wodę, topiąc całą armię. W ten sposób Żydzi mogą kontynuować swoją wędrówkę do ziemi Kanaan. Na pamiątkę tego wydarzenia obchodzi się Pesach, czyli żydowską Paschę. Podczas Pesach świętuje się wyzwolenie z niewoli w Egipcie. Ważną częścią obchodów jest zakaz jedzenia chleba na zakwasie, a zamiast tego spożywa się przaśny chleb zwany macą. Symbolizuje on pośpiech, w jakim Izraelici opuszczali Egipt, nie mieli czasu, aby pozwolić chlebowi wyrosnąć. Pesach przypomina zarówno o znaczeniu wolności i walce przeciwko niewolnictwu, jak i o konieczności pamiętania o przeszłości. To dzięki tym tradycjom historia religijna jest wciąż żywa. Następnie rozpoczęła się bardzo długa wędrówka, trwająca 40 lat. Czy była to dokładnie taka długość, jest przedmiotem dyskusji, ponieważ liczba 40 w starohebrajskim mogła oznaczać po prostu bardzo długi czas, więc być może nie trwała ona dokładnie 40 lat. Jednak w Biblii napisane jest, że wędrówka trwała 40 lat. Podczas tej wędrówki Mojżesz wszedł na górę Synaj, gdzie spotkał Boga i otrzymał kamienne tablice. Na tych tablicach zapisane są 10 przykazań, na przykład to, że nie wolno mieć innych bogów poza Bogiem, co podkreśla monoteizm. Znajdują się tam również przykazania takie jak zakaz zabijania, cudzołóstwa i inne. W tym czasie zawarto nowe przymierze między Bogiem a Żydami. Bóg ponownie obiecał chronić Żydów, a w zamian mieli oni szerzyć Boże przesłanie. To przymierze stało się fundamentem judaizmu, zanim Izraelici ostatecznie dotarli do ziemi obiecanej. Kto jest Żydem, nie jest tak prostą kwestią, jak mogłoby się wydawać. Zależy to nieco od tego, kogo zapytasz. Niektórzy twierdzą, że osoba, która identyfikuje się jako Żyd, czyli ogłasza się Żydem, jest Żydem. Inni, z bardziej konserwatywnym poglądem, uważają, że aby być uznanym za Żyda, trzeba mieć żydowską matkę. Uważają oni, że judaizm jest dziedziczony po linii matki. Tak więc jeśli masz żydowską matkę, jesteś automatycznie Żydem. Ważne jest, aby pamiętać, że Żydzi są zarówno grupą etniczną, jak i wyznawcami judaizmu, co sprawia, że kwestia ta jest bardziej złożona. Mamy również święte pisma judaizmu, które są ważne do poznania. Przede wszystkim mamy Tanach, czyli żydowską Biblię.
W chrześcijańskiej Biblii odpowiada ona Staremu Testamentowi, który stanowi pierwszą część. W Tanach znajduje się m.in. Tora, która zawiera 5 ksiąg mojżeszowych, opisujących życie Mojżesza. To właśnie dzięki tym księgom mamy opowieści, które właśnie omówiliśmy. Cała ta wiedza jest spisana w Torze, a w niej znajduje się także 613 przykazań i zakazów, które regulują, co można, a czego nie można robić. Mamy również Talmud, który składa się z około 6000 stron. Talmud to zbiór pism pomagających w interpretacji Tanachu. Jeśli coś w Tanachu jest niejasne lub trudne do zrozumienia, można przeczytać Talmud, aby uzyskać wskazówki dotyczące tego, jak należy interpretować żydowską Biblię. Jedno z wielu przykazań dotyczy żydowskich zasad żywieniowych, które regulują, co można, a czego nie można jeść. Nie można spożywać dowolnego mięsa. Zwierzęta muszą być roślinożerne, przeżuwające i mieć rozszczepione kopyta, aby były dozwolone zgodnie z tymi zasadami. Czy więc można jeść wieprzowinę? Nie, nie wolno jeść wieprzowiny, ponieważ świnia nie jest przeżuwaczem. Ważne jest, aby to wiedzieć. Żydzi, którzy przestrzegają wszystkich zasad, dlatego nie jedzą wieprzowiny. Metoda uboju w judaizmie jest również bardzo szczególna. Zwierzęta nie mogą być ogłuszane, a sam sposób uboju polega na tym, że rzeźnik przecina gardło zwierzęcia, aby krew mogła wypłynąć. W judaizmie wierzy się, że dusza znajduje się we krwi, dlatego uznaje się za niewłaściwe spożywanie krwi. Po uboju mięso jest solone, aby usunąć całą krew. Ta metoda uboju jest zakazana w Szwecji, więc jeśli pobożny Żyd chce jeść mięso ubite zgodnie z tą metodą, musi je importować z kraju, w którym jest to dozwolone. Jest to bardzo specyficzna metoda uboju, której niektórzy Żydzi ściśle przestrzegają. Po uboju mięso umieszcza się w solance, aby usunąć całą krew, ponieważ w judaizmie wierzy się, że dusza znajduje się we krwi. Mięso z krwią nie jest uważane za czyste. Dozwolona żywność nazywana jest koszerną, a zasady, które to regulują, to zasady koszerności. Żywność zakazana nazywana jest treif. Istnieje również szczególna zasada dotycząca mięsa i mleka. W judaizmie w Torze trzykrotnie pojawia się zapis, że nie należy gotować koźlęcia w mleku jego matki. Jest to interpretowane jako zakaz łączenia mięsa i mleka w jednym posiłku. To, co widzimy w tle, to żydowska kuchnia, w której między innymi można zobaczyć, że są dwie lodówki i zamrażarki. Za tekstem widzimy również dwie zmywarki oraz dwa zestawy garnków i innych przyborów kuchennych. Jest to związane z zasadą, że według judaizmu nie należy mieszać mięsa i mleka. Żydzi, którzy ściśle przestrzegają tych zasad, dbają o to, aby mięso i mleko były całkowicie oddzielone, nawet w lodówce. Mają więc jedną lodówkę na mięso, a drugą na mleko. Ta sama zasada dotyczy przyborów kuchennych. Mają oddzielne garnki i inne narzędzia do mięsa i mleka, a także oddzielne zmywarki.
Robi się to, ponieważ tak nakazuje Tora, a przestrzeganie tej reguły uważa się za bardzo ważne. Synagoga jest żydowskim odpowiednikiem kościoła. Po szwedzku nazywa się synagoga. Tutaj widzimy synagogę i jeśli się nie mylę, jest to synagoga w Sztokholmie. W synagodze mężczyźni noszą kipę, czyli małą czapeczkę, którą widzimy na zdjęciu po prawej stronie. Kipa jest noszona, aby zawsze było coś między człowiekiem a Bogiem, jako symbol szacunku. W zależności od synagogi mężczyźni i kobiety mogą siedzieć osobno. Ma to na celu uniknięcie wzajemnego rozpraszania się podczas nabożeństwa, aby móc skupić się wyłącznie na Bogu. Rozmawialiśmy wcześniej o jednym z żydowskich świąt, mianowicie o Pesach, więc teraz porozmawiamy o szabacie. Szabat to dzień, który Żydzi obchodzą co siódmy dzień. Zgodnie z biblijną opowieścią o stworzeniu świata, Bóg odpoczął siódmego dnia po stworzeniu świata w ciągu 6 dni. Żydzi naśladują ten przykład, powstrzymując się od pracy i podróżowania od piątkowego wieczoru do sobotniego wieczoru. Istnieją różne interpretacje tego, co można uznać za pracę. Niektórzy twierdzą, że nie wolno gotować podczas szabatu i wszystko należy przygotować wcześniej, podczas gdy inni mówią, że nie można grać w piłkę nożną ani wykonywać innych aktywności. To, jak ściśle przestrzega się szabatu, może się różnić między poszczególnymi Żydami, ale szabat odegrał istotną rolę w utrzymywaniu więzi rodzinnych i zachowywaniu judaizmu na przestrzeni dziejów. Jak zapewne wiecie, judaizm ma bardzo ciężką i tragiczną historię, pełną prześladowań i cierpień, a szabat pomógł Żydom trwać przy swojej wierze i tradycjach przez wieki. Mamy również bar i bat mitzwa, które są przejściem z dzieciństwa w dorosłość, podobnie jak konfirmacja w chrześcijaństwie. Po tym wydarzeniu osoba nie jest już uważana za dziecko, lecz za dorosłą. W trakcie bar lub bat mitzwa uczestniczy się w nabożeństwie i czyta z Tory. Po zakończeniu tego obrzędu odbywa się uroczysta impreza, aby uczcić osiągnięcie tego wieku i uznanie za osobę dorosłą. Bar mitzwa jest przeznaczona dla chłopców w wieku 13 lat, natomiast bat mitzwa dla dziewcząt odbywa się w wieku 12 lat, czyli rok wcześniej. Zanim przejdziemy do różnych odłamów judaizmu, chciałbym poruszyć coś bardzo ważnego, mianowicie ścianę płaczu. Po szwedzku nazywa się Klagomuren. Ściana płaczu jest częścią Starego Miasta w Jerozolimie i jest święta dla Żydów. Warto również wspomnieć, że ma duże znaczenie dla muzułmanów, ponieważ w jej pobliżu znajdują się inne religijnie ważne miejsca, takie jak Kopuła na Skale i meczet Al-Aqsa.
Mura jest pozostałością po świątyni zniszczonej przez Rzymian w 70 roku Nyku Etpił, a na tym miejscu uważa się, że obecność Boga jest szczególnie silna. Ściana Płaczu to bardzo ważny symbol w historii judaizmu i prześladowań, ponieważ przypomina o zniszczeniu świątyni oraz o odporności narodu żydowskiego na przestrzeni wieków. Tradycją jest umieszczanie modlitw w szczelinach ściany płaczu, w nadziei na uzyskanie pomocy i przewodnictwa od Boga. Te modlitwy są sposobem na utrzymanie osobistego kontaktu z boskością, a zarówno odwiedzający, jak i wierni z całego świata często wysyłają swoje modlitwy na to miejsce. Ściana Płaczu ma ogromne znaczenie dla Żydów na całym świecie, jako symbol wiary i tożsamości oraz sposób na pamiętanie zarówno radości, jak i bólu w historii narodu żydowskiego. Zanim zagłębimy się w różne odłamy judaizmu, warto zrozumieć, czym właściwie jest odłam. Często mówię, że można wyobrazić sobie pień drzewa jako podstawowy judaizm. Z czasem drzewo rośnie i wypuszcza gałęzie, a te gałęzie symbolizują różne odłamy judaizmu. Chociaż te odłamy różnią się od siebie w pewnych aspektach, mają wspólny fundament, ale kładą nacisk na różne elementy i tradycje. Odłamy, o których będziemy rozmawiać, to judaizm reformowany, ortodoksyjny, konserwatywny oraz judaizm kulturowy. Te odłamy powstały, ponieważ Żydzi mieszkali w różnych miejscach i często żyli blisko innych religii, co oczywiście wpłynęło na judaizm i wprowadziło do niego wpływy z innych tradycji. Z czasem zmienia się również interpretacja religii. Zasady, które zostały spisane 2000 lat temu lub jeszcze wcześniej, mogą dziś nie wydawać się tak istotne, jak wtedy, gdy zostały stworzone. Zamiast tego można skupić się na innych, ważniejszych prawach i wartościach, które wydają się bardziej aktualne. Pierwszym odłamem, na którym się skupimy, jest judaizm reformowany, czyli Reform Judendom po szwedzku. Słowo reform oznacza przekształcać, co oznacza, że w tym odłamie nie przywiązuje się tak dużej wagi do wszystkich tradycyjnych zasad jak wcześniej. Zamiast tego uważa się, że religia powinna być przekształcana i dostosowywana do współczesnych czasów, aby lepiej pasowała do dzisiejszego społeczeństwa. Na przykład w judaizmie reformowanym uważa się, że mężczyźni i kobiety mogą modlić się razem, ponieważ obie płcie mogą być w tym samym pomieszczeniu i jednocześnie skupiać się na Bogu. Kolejnym ważnym aspektem jest to, że w reformowanym judaizmie istnieją rabinki, czyli kobiety pełniące funkcję rabina, który w judaizmie jest odpowiednikiem księdza.
W judaizmie reformowanym uważa się, że kobiety mogą pełnić tę rolę, co nie jest akceptowane we wszystkich odłamach. Judaizm reformowany kładzie więc nacisk na to, że religia nie zawsze musi trzymać się pierwotnych zasad, lecz może zmieniać się i przekształcać wraz z upływem czasu. Jeśli porównamy judaizm reformowany z judaizmem ortodoksyjnym, to są one niemal przeciwieństwami. W języku szwedzkim mówi się ortodoks. Judaizm ortodoksyjny trzyma się pierwotnych nauk i twierdzi, że święte teksty, takie jak Tora, nie mogą być reinterpretowane. Wszystko, co jest zapisane w Torze, powinno być dokładnie przestrzegane, dlatego na przykład zasady koszerności są ściśle przestrzegane. Jak wspomnieliśmy wcześniej, może to oznaczać, że w kuchni są podwójne zestawy wszystkiego, aby oddzielić mięso od nabiału. W judaizmie ortodoksyjnym duży nacisk kładzie się również na tradycję. Podczas nabożeństw kobiety siedzą oddzielnie od mężczyzn, często na balkonie, a nie ma rabinek. Zasady są tu przestrzegane dokładnie tak, jak zostały zapisane w świętych tekstach, bez żadnych odstępstw. Inną tradycją charakterystyczną dla judaizmu ortodoksyjnego jest to, że niektórzy mężczyźni pozwalają włosom przy skroniach rosnąć i formują je w loki. Opiera się to na zasadzie zapisanej w Torze, która mówi, że nie należy obcinać włosów przy skroniach. Judaizm ortodoksyjny przestrzega zasad by the book, bez miejsca na reinterpretację. Jeśli chodzi o kompromis między judaizmem reformowanym a ortodoksyjnym, to mamy judaizm konserwatywny. W języku szwedzkim mówi się konservativ judendom. Można go porównać do konserwy, gdzie należy zachować jak najwięcej, co sugeruje sama nazwa. W judaizmie konserwatywnym uważa się, że ważne jest przestrzeganie pierwotnych zasad, ale można dokonać pewnych reinterpretacji Tory, jeśli jest to naprawdę konieczne. Należy jednak unikać tego, a zmiany wprowadzać jedynie w przypadku absolutnej konieczności, na przykład w celu dostosowania się do zmieniającego się społeczeństwa. Większość zasad jest ściśle przestrzegana, ale istnieje pewna elastyczność, jeśli chodzi o dostosowania. Przykładem jest to, że kobiety w konserwatywnych synagogach często mają swoje specjalne ławki, gdzie siedzą oddzielnie od mężczyzn, ale nie na balkonie ani za zasłoną, jak w judaizmie ortodoksyjnym. W judaizmie konserwatywnym są również kobiety rabinki, co sprawia, że stanowi on kompromis między judaizmem reformowanym a ortodoksyjnym. Ostatnim odłamem, który omówimy, jest judaizm kulturowy i wielu z was może się z nim utożsamiać. Chodzi tu o to, że ktoś może nie wierzyć w Boga lub nie uczęszczać na nabożeństwa, ale mimo to uczestniczy w żydowskiej kulturze. Obchodzi się żydowskie święta, cieszy się tradycyjnym jedzeniem i bierze udział w innych aspektach kulturowych, ale bez bezpośredniego związku z religią.
Można to porównać do tego, jak wielu Szwedów obchodzi Boże Narodzenie. Nie wszyscy, którzy je obchodzą, wierzą w Boga lub chodzą do kościoła, ale doceniają kulturę wokół święta, jedzenie, wspólnotę i czas spędzony z rodziną. W podobny sposób Żydzi kulturowi mogą doceniać żydowskie święta, tradycje i rodzinne więzi, niekoniecznie wierząc w Boga lub biorąc udział w ceremoniach religijnych. Chodzi tu bardziej o uczestnictwo dla kultury i wspólnoty niż o osobistą relację z Bogiem. Musimy zakończyć krótkim przeglądem historii narodu żydowskiego. W innej prezentacji można znaleźć bardziej szczegółowe omówienie Holokaustu, więc jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, możesz obejrzeć ten materiał. Jednak musimy wspomnieć o kilku ważnych pojęciach. Jednym z kluczowych pojęć w historii Żydów jest antysemityzm, czyli nienawiść do Żydów. Żydzi byli prześladowani i dyskryminowani przez dużą część swojej historii. Przykładem jest podbój Izraela przez Rzymian, co spowodowało, że wielu Żydów zostało zmuszonych do życia w rozproszeniu na całym świecie, co nazywamy diasporą. Właśnie z tego powodu wielu Żydów dzisiaj mieszka w różnych częściach świata. Innym kluczowym wydarzeniem jest Holokaust, który miał miejsce w latach 30. i 40. XX wieku w nazistowskich Niemczech. W tym okresie przeprowadzono ludobójstwo, w wyniku którego zamordowano 6 milionów Żydów wraz z innymi grupami. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, jest dostępny materiał, który szczegółowo omawia ten temat. Po II wojnie światowej i Holokauście w 1948 roku utworzono żydowskie państwo Izrael z pomocą ONZ. Spowodowało to jednak konflikt, ponieważ planowano utworzenie dwóch państw, jednego dla Żydów, a drugiego dla Palestyńczyków. Konflikty rozpoczęły się natychmiast i trwają do dziś, ponad 70 lat później. Na zakończenie tej prezentacji jest kilka kluczowych rzeczy, które musisz zapamiętać i wiedzieć. Po pierwsze, pamiętaj o znaczeniu Abrahama i Mojżesza, dwóch kluczowych postaci w judaizmie, które ukształtowały wczesną historię i wierzenia religii. Po drugie, zastanów się nad podstawami judaizmu, takimi jak to, kto jest uważany za Żyda, znaczenie świętych pism, takich jak Tora, oraz zasady żywieniowe, które definiują, co jest koszerne. Na koniec, nie zapomnij o czterech głównych odłamach judaizmu: reformowanym, ortodoksyjnym, konserwatywnym i kulturowym. Każdy z tych odłamów oferuje unikalną perspektywę na to, jak dziś praktykuje się żydowskie tradycje i wierzenia. Jeśli potrzebujesz odświeżyć sobie którąś z tych kwestii, nie wahaj się obejrzeć ponownie wideo. Dziękuję za oglądanie i kiedy będziesz gotowy, aby zgłębić te tematy, kliknij tutaj powyżej, aby kontynuować naukę.